Witajcie kochani. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać swój strych, na którym suszę zioła i też powiedzieć, jak prawidłowo powinniśmy suszyć zioła, jakich zasad przestrzegać. Najważniejsze jest to, żeby pomieszczenie, w którym suszymy zioła, było pomieszczeniem suchym, niezapleśniałym, dlatego że zioła mogą pochłaniać obce zapachy. To pomieszczenie powinno też być zacienione, dlatego że rośliny wystawione na działanie promieni słonecznych tracą swoją barwę, wartości smakowe, no i co najważniejsze, wartości lecznicze również tracą. Kolejna rzecz to jest przewiew powietrza. Powinien być przeciąg, żeby zioła się suszyły szybko, bez większych kłopotów. Ja mam tutaj przeciąg, ale jeszcze dodatkowo wstawiłam duży wentylator i on cały czas miesza to powietrze i zwróćcie uwagę, te zioła się ruszają. Tu nie ma takiego niebezpieczeństwa, że w pęczku, zioła są powiązane w luźnych pęczkach, ale też nie ma niebezpieczeństwa, że w tym pęczku te zioła się zaparzą, czy coś niedobrego będzie się z nimi działo. One po prostu powinny zachować swoją naturalną barwę, swój naturalny kolor. Kwiaty powinny mieć kolor taki, jak są wieszane, więc tam mam dziurawiec. Kwiat jest piękny, żółty. I teraz chciałabym Wam pokazać, co ja dalej z tymi ziołami robię wtedy, kiedy one już wyschną. Ale jeszcze istotna rzecz. Mam tutaj na przykład liście jabłonki, liście czy kwiaty, które układamy na papierze, też 2 razy dziennie powinniśmy to odwracać, żeby to powietrze podnosić te kwiaty, dlatego że one w chwili, kiedy schną, one się zwijają, skręcają i wtedy tam jest też ruch powietrza. I zaraz Wam pokażę, w jaki sposób ja dalej postępuję z tymi swoimi ziołami. Rośliny, które już wyschły, Przesypuję do słoików. I też, co jest istotne, powinniśmy słoik zawsze podpisać i też wpisać rok, bo to jest ważne. Ale ja, żeby mieć stuprocentową gwarancję, że nic się nie wydarzy, kupiłam w tym roku takie pochłaniacze wilgoci. To one są przeznaczone do produktów spożywczych i w takim słoiku dwa pochłaniacze wkładam, słoik zamykam i wiem, że nic złego tu się z tym nie wydarzy. I też zioła wkładając wtedy, kiedy one już dobrze wyschną, to one są takie chrupiące, łodygi się łamią z trzaskiem. I też powinniśmy pamiętać, żeby te zioła naprawdę były bardzo dobrze wysuszone. Tutaj mam też skrzyp polny. Zwróćcie uwagę, ma piękną barwę i też słoik jest podpisany i włożyłam pochłaniacz, żeby była gwarancja, że nic się nie wydarzy. Tu jest nagietek, tam jest kwiat dziewanny. One są bardzo luźno rozłożone. To jest dzisiejsze kwiaty. I też będę, kwiaty mają te dużo wilgoci, więc ja odwracam je co najmniej 3 razy w ciągu dnia, żeby kwiat schnąc zachował swoją barwę, bo popatrzcie, tak wygląda świeży kwiat nagietka. A tu mamy już kwiat, który jest suchy. Zwróćcie uwagę, jaki ma kolor, jak jest intensywnie wybarwiony. Moi drodzy, zachęcam Was, abyście wyruszali w teren, zbierali zioła. Ja uwielbiam to, dlatego że czasami znajduję takie ziółka, których szukam, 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 nie mogę znaleźć, aż tu przypadkowo trafiam i to jest w tym wszystkim najciekawsze i najbardziej sprawiające satysfakcję. I najważniejsze, że mamy własne zioła, wiemy, w jaki sposób były suszone, my o nie dbamy, wkładamy w nie swoją własną energię, przede wszystkim miłość, żeby to było dobrze wysuszone, więc trzeba włożyć dużo pracy, dużo uczucia, a później robimy mieszanki, używamy to jako herbatek, Przy różnego rodzaju problemach zdrowotnych, może nawet i niekoniecznie przy problemach, ale w profilaktyce. Zachęcam Was wszystkich. Dziękuję za obejrzenie filmu. Pamiętajcie o subskrypcji, o łapce w górę i zapraszam na kolejny film. Pozdrawiam serdecznie.